Witajcie, witajcie, z tej strony Nowaku. Kolejna część The Elder Scrolls pięć Skyrim. Moi drodzy, kontynuujemy naszą przygodę. W tym samym momencie, co żeśmy zakończyli ostatnio, mapka, łapka, fapka, srapka. Gdzie my mamy się udać? Mamy się udać do Rzecznej Puszczy. Okej, czyli ciśniemy. Zapierdzielamy sobie eleganciuśko, pomalutku. Powiem wam, moi drodzy, że ostatni odcinek no był taki, nie powiem,
Może pojedź ze mną do Wichrowego Tronu i przyłącz się do walki o wolność Skyrim. Dziś udało mi się zobaczyć prawdziwe oblicze cesarstwa.
dobry pomysł, ziomek.
Tylko Ulfric może wiedzieć, co oznacza pojawienie się.
W sumie tak, chcieli mnie ściąć. No i tak, i ten smoke. Dołącz do buntu gromowładnych. Oho. Jakiś poboczny questik. Tu questy mamy pod czym? Pod L, pod K, J, pod J. Cisza przed burzą. Różne. Dołącz do buntu gromowładnych. Nie. Będziemy szli tutaj cały czas misje główne. Dobra, ciśniemy. No. Ej, to nie tutaj, tutaj trzeba było iść. What the hell? Co jest grane, ziomuś? Czemu nie biegniesz ze mną? Moi drodzy, ostatni odcinek był nawet dość taki ciekawy, wstępniaczek, wiadomo. Zobaczymy, jak się nasza fabułka rozwinie dalej. Gdzie ja to teraz mam iść? Ziomuś, jesteś tu, biegniesz? No co tak szybko? Boże, co tak wolno? No biegiem, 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 biegiem. A nie, będziemy się opierdzielać. Daleko jeszcze? What the fuck, co tu jest? Co my tu mamy? Kamienie przeznaczenia odkryto. The hell? Kamień maga, nie. Co tu jest za kamień? Tu jest co?
To kamienie przeznaczenia. Trzy z trzynastu starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim.
Wiszący mech. trzy z trzynastu. O.
Idź, przekonaj się na własne oczy.
Kamień wojownika. Dobra. Może ten kamień wojownika coś nam da. Ci, którzy otrzymali błogosławieństwo znaku wojownika, zyskują umiejętności bojowe o dwadzieścia procent szybciej do odpowiedzi. O! W danej chwili możesz mieć tylko jedno błogosławieństwo znaku. Przyjmij znak.
Kroczysz ścieżką walki.
Eleganciuśko.
Dobrze! Te gwiazdy poprowadzą cię ku honorowi i chwale.
What the fuck? Ale może jakiś... Może i kamień wojownika. Okej.
Aha, posiadam już błogosławieństwo tego kamienia. Dobra, to teraz w którą stronę, ziomek? Co? Dobra, tam, tam ciśniemy, no to ciśniemy. Mnie się tu coś zdaje, że źle żeśmy poszli, wiesz? Dawaj mapkę. Bo to hell tu trochę daleko jeszcze. Aha, nie, dobrze poszliśmy. No to ciśniemy, może po drodze będzie ktoś.
Pamiętaj, że to nie jest teren gromowładny. Skoro dotarliśmy tu przed wieściami z Helgen, nic nam nie grozi.
No spoko.
O ile nie zrobimy niczego głupiego. Jeśli wpadniemy na cesarski, pozwól mi z nimi pogadać.
No. Okej.
Dobrze?
Okay. Żaden problem, ziomek, zostawię to tobie. Najwyżej... What the hell? O, to wilki jakieś. Aha, a gram na... Gramy na czeladniku. Jakbyście nie wiedzieli, no to mamy ustawienia, gra, jest czeladnik, a później jest ekspert, czyli na czeladniku będziemy cały czas cisnąć. Tutaj kamerka, a to może jeden weźmiemy do przodu, dziesięć minut zapis. Eleganciuśko i ciśniemy. Jakiś lucik tutaj. Srebrny pierścień, co to? Może być, zawsze kasiurka się jakaś przyda. Ziomek, masz, masz łuk? A ja ci mam łuk? Nie mam łuku? Ja wolę dwie, dwie bronie.
Dobrze, że chcesz iść ze mną. Rzeczna puszcza jest niedaleko.
No okej. Okay. Mm-hmm. Ładnie to wygląda, bo że ta gra jest śliczna, że tak powiem. Jak to The Elder Scrolls oczywiście. What the hell? Aha, weszliśmy do Rzecznej Puszczy. I co, i znowu będzie odcinek z większością pitolenia, tak?
Chyba nikt tutaj nie wie jeszcze, co się stało. Chodź.
Smok!
Gerdur pewnie pracuje w swoim tartaku.
Widziałam smoka!
Co?
Co? Czego chcesz, matko?
Był wielki jak góra i czarny jak noc. Przeleciał prosto nad kurhanem.
Co widziałaś?
Smoki? Daj spokój, matko. Jeśli będziesz opowiadać takie bzdury, całe miasto pomyśli, że oszalałaś. Mam też lepsze rzeczy do roboty niż słuchanie twoich bajeczek.
Aha, spoko.
Zobaczysz, to był smok. Jak nas pozabija, to mi uwierzysz.
Hehehe, <laughs> nieźle. Dobra, ciśniemy tutaj do ziomka. Gdzie oni tu są?
Wspaniale cię widzieć.
Tutaj.
Na pewno nic ci tu nie grozi?
Gerdur.
Siema, laska.
Podobno pojmano Ulfrika.
Gerdur, nic mi nie jest. Przynajmniej teraz.
Nic ci nie jest? Co się stało? A to kto? Jeden z twoich towarzyszy?
To jeszcze nie towarzysz, ale przyjaciel. Zawdzięczam mu życie.
A, to jeszcze nie towarzysz, ale przyjaciel, fajnie.
Możemy gdzieś porozmawiać? Nie wiadomo, kiedy wieści z Helgen dotrą do cesarskich.
<clears throat> No.
Helgen? Czy coś się stało? Masz rację. Chodź za mną. Hod, chodź tu na chwilę. Potrzebuję twojej pomocy. Hod, chodź tutaj.
Ralof! Co tutaj robisz? Ha!
No ziomuś, gdzie ty jesteś?
Zaraz zejdę!
Tararirarara. Kłoda na kłodzie. O, tu idzie jakiś piesek. What the hell? Hał, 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 hał.
Wujku Ralofie, mogę zobaczyć twój topór?
Kikut. <laughs>
Ilu cesarskich zabiłeś? Naprawdę znasz Ulfrika Gromowładnego?
O, w chusteczkę.
Cicho, Frodnar. Nie czas na twoje zabawy. Idź pilnować południowej drogi. Znajdź nas, jeśli zobaczysz cesarskich żołnierzy.
Ziomuś. Wyjechać ci z koksu? <laughs>
Oj, mamo, chcę porozmawiać z wujkiem Ralofem.
Patrzcie no, jesteś już prawie dorosły. Niedługo sam wyruszysz do walki.
Właśnie tak.
No hał, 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 ziomuś.
Nie martw się, wujku Ralofie. Nie dam tym żołnierzom cię zaskoczyć.
No, co to za ziomek tam idzie?
Ralofie, co się dzieje? Wyglądacie na nieźle wyczerpany. Ech, nie pamiętam, kiedy ostatni raz spałem. Och, od czego zacząć? Wieści o Ulfriku były prawdziwe. Cesarscy urządzili na nas zasadzkę przy Czarnym Ruczaju. Zupełnie jakby wiedzieli, gdzie będziemy.
Fajnie wyglądam. <laughs> No dobra, szybciej, bo ja chcę już walczyć.
To było dwa dni temu.
Ja chcę zdobywać expa. Dużo, dużo, dużo expa.
Dziś rano zatrzymaliśmy się w Helgen i pomyślałem, że już jest po wszystkim.
No dobra, spoko.
Ustawili nas w kolejce do katowskiego pieńka.
Ustawili nas do kolekcji.
Tchórze!
Nie ośmieliliby się pozwolić Ulfrikowi na uczciwy proces. Zdrada za walkę o swój własny naród? Całe Skyrim zobaczyłoby wtedy prawdę. A wtedy, znikąd, zaatakował smok.
Nie masz na myśli prawdziwego, żywego...
Ledwie sobie wierzę. A przecież tam byłem. Może to dziwnie zabrzmi, ale zginęlibyśmy, gdyby nie ten smok. Udało nam się wymknąć w zamieszaniu.
No to no w sumie tak.
Naprawdę jesteśmy pierwszymi, którzy dotarli do Rzecznej Puszczy?
W sumie tak.
Z tego co wiem, dziś nikt nie przybył południową drogą.
Hmm, hmm, hmm. Czyli wszyscy zdechli, że tak powiem.
Dobrze. Może chwilę odsapniemy. Nie podoba mi się, że narażam twoją rodzinę, Gerdur, ale...
Bzdura. Możecie tu zostać tak długo, jak chcecie.
Na zawsze?
Cesarskich zostawcie mnie. Każdy przyjaciel Ralofa jest moim przyjacielem.
Spoko.
Dobra, podbijam do ciebie.
Oczywiście. Oto klucz do domu. Możesz tam zostać, jak długo zechcesz.
Możesz tam zostać jak długo zechcesz, daj mi znać, jeśli będziesz jeszcze czegoś potrzebował.
Daj mi znać, jeśli będziesz jeszcze czegoś potrzebować.
Poko. Pięć piw proszę. Hehe. Po co mi chleb? Nie chcę chleb, nie chcę kawałek sera, tego też nie chcę. O, to się weźmie. Miód, tego nie chcę. Winko. Wystarczy. Dobra, wychodzimy.
Możesz coś dla mnie zrobić. Dla nas wszystkich.
Spoko.
Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok. Rzeczna puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoją dłużniczką.
Dzięki, siostro.
Okej.
Wiedziałem, że możemy na ciebie liczyć.
Mam imię Gerdur, mieszkającą w Rzecznej Puszczy, pomóc z Jarlem Białej Grani.
Powinnam wracać do pracy, zanim zaczną mnie szukać, ale... Czy uciekł ktoś jeszcze? Czy Ulfric...
Nie wiadomo.
Nie martw się. Na pewno mu się udało.
Dobra, jakieś mamy tutaj różne. Dołącz do buntu gromowładnych, pomóc z Jarlem Białej Grani. W imieniu Gerdur, mieszkającą w Rzecznej Puszczy. Okej.
Trzeba czegoś więcej niż smoka, żeby powstrzymać Ulfrika Gromowładnego.
Gdzie ja mam iść teraz?
Puszczę ich do domu i pokażę, gdzie co jest.
Hmm... Chyba raczej pomóc im wypić nasz miód.
Hehehe. Żaden problem.
Powodzenia, bracie. Do zobaczenia.
No się nie prze...
Siema lala. Dobra, zobaczymy, gdzie my to mamy iść. What the fuck? Pomów z Jarlem Białej Grani. Dobra.
Umiem się przyczaić.
Dobra, moi drodzy, no to ciśniemy pomalutku.
Cieszę się, że mogę jakoś pomóc.
My sobie tutaj gdzieś wejdziemy. Pogadamy z tą babeczką, co tam pierdzieliła, że widziała smoka. Siema, laska. Nie daje mi wiary, ale powiadam ci, widziałam smoka.
Nikt nie daje mi wiary, ale powiadam ci, widziałam smoka.
Taki duży był, miał takie zęby i nikogo nie zjadł. <laughs> No ale nic. Ciśniemy, moi drodzy. Pomalutku, powolutku. Później tutaj będziemy sobie pochodzimy troszeczkę, jakieś quesciki poboczne będziemy sobie brać, które będę wykonywał we własnej rozgrywce. A jak na razie to ciśniemy do Białej Grani, tak? Nie do Białej Grani, tylko do Rzecznej Puszczy. A nie, Białej Grani. Kurde, trochę daleko. No ale cóż. Jakoś to tam się dostaniemy, prawda? Może po drodze będzie jakiś jakieś ten sytuacja do rozpierdzielenia. Mało mam kondycji. No ale cóż, trudno. O, wilki. No, come on. Uciekaj. Na czeladniku go. Jebut. Hehehe.
Zbieramy coś? Nie, nie ma nic. Dobra, i co? I ciśniemy teraz do przodu. O, widzimy białą grań tam na celowniku. Wow, wow, to ładnie to wygląda. Nie powiem. Ciekawie. Dobra, schowamy sobie amunicję naszą. What the hell, hopalasia. I ciśniemy do białej grani. Pomówić z Jarlem Ulfrikiem Gromowładnym. Zacny panie. Nic ci tu nie... What the hell, a tam kto tam coś się bije, coś tu się bije. Ja też chcę, chłopaki, poczekajcie na mnie, bo ja też chcę się pobić trochę. Farma Pelagia odkryta. Aha. No i ciśniemy go. Elegancko. Zbieramy. A, nie chcemy.
Nieźle sobie radzisz. Byłby z ciebie dobry tarczownik.
Kim są tarczownicy?
Nie jesteś stąd, co? Nic nie wiesz o towarzyszach.
No nie bardzo.
To zakon wojowników. Jesteśmy braćmi i siostrami honoru. Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problem.
Aha, czyli najemnicy do wynajęcia.
To nie moja działka. Musisz porozmawiać z kodlakiem białowłosym Wiorwask. Staruszek zna się na ludziach.
Okej.
Spogląda komuś w oczy i wie, ile ten ktoś jest wart. Powodzenia, jeśli planujesz się z nim spotkać.
On porozmawia z Heroldem towarzyszy. O, jakiś questik poboczny? O, poboczny questik. Hehehe. Eleganciuśko. Odkryliśmy nową lokację. Przy okazji poboczny questik żeśmy wzięli.
Wiatr niesie dziś woń krwi.
Ale teraz ciśniemy do białej grani. Tararirarara. Siema ziomuś. Stajnie białej grani odkryto. Tutaj jest dobrze, fajnie zrobione, ponieważ możemy na mapce sobie o teleporcik na farmę Pelagia, możemy o szybka podróż do miejsca, tak, ale na razie my nie chcemy, ponieważ idziemy do białej grani. Przepraszam was bardzo. Ciśniemy sobie pomalutku, powolutku. Na więcej nam kondycji już nie wystarcza.
Także biegniemy sobie. Jak tu nas ludzie przywitają? Siema, ziomuś?
Mówią, że na Helgen napadł smok. Jeśli któraś z tych paskud tu zawita, to będziemy gotowi.
Aha, na pewno. Już to ziomuś widzę.
Stać! Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wejdziesz do miasta.
Bez czego? Co by tu mu dać? Więcej? Wrócę później, nie odsuń się albo pożałujesz. Zastrasz mnie. Czy pomoże ci zmie... Czy to pomoże ci zmienić zdanie? sześćdziesiąt osiem mam wieści z Helgen dotyczące ataku smoka. A przekupimy go może.
Witamy w Białej Grani.
Hehe, zawsze działa.
Wchodź jak do siebie.
Ludzie są pazerni, co nie, moi drodzy? I nam pieniążki. Tererire. Siema, ziomek. I wchodzimy do Białej Grani. Któż to nas tutaj dziś zawita, przywita? Multivitamina. Cóż my tu będziemy mieć? No nic, ciśniemy.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Sama nie zrealizuję tak dużego zamówienia.
Czym ty gadasz, ziomuś?
Może schowasz tę swoją głupią dumę i poprosisz o pomoc Eorlunda Siwowłosego.
Ha, prędzej uklęknę przed Ulfrikiem Gromowładnym. Poza tym siwowłosy nigdy nie przygotowałby stali dla Legionu.
O kurde, zbroicie się?
Jak chcesz. Wezmę tę robotę, ale nie spodziewaj się cudów.
U gromowładnych? Nieźle.
Niech otchłań pochłonie tych siwowłosych.
Dobra.
Chcą wesprzeć Gromowładnego.
Ciśniemy, moi drodzy. Do Ulfrika Gromowładnego. Nie, do Jarla.
Dziecię wojny! Oddawaj pieniądze!
What the fuck?
Nie, nie mam pieniędzy.
Give me the money.
Daj mi pięć septimów, albo rozwalę ci nos.
Uhuhuhu.
Na jutro dziesięć septimów, małe dziecię wojny, albo rozwalę ci nos i buzię.
Niezła. Dziecię wojny.
Nie, proszę. Naprawdę nic nie mam, Braid. Jutro dam ci dziesięć septimów, tylko mnie nie bij.
E.
Na co się tak gapisz? Nie boję się ciebie, wiesz? Nawet jeśli jestem mniejsza.
Uuu, nieźle, niezła, niezła laseczka. O, tu ziomuś, może ty coś pogadasz.
Nie podoba mi się, że wszyscy... Kiedyś wykradałem się w nocy i starałem się przewrócić tego wielkiego wału na podwórku siwowłosych.
Mhm.
Razem z Milą wspinaliśmy się na dach Smoczej Przystani i szukaliśmy ptasich jaj. Ale już tego nie robię. Ojciec mnie przyłapuje i mam potem kłopoty.
Oho. Dobra. No to, moi drodzy, ciśniemy dalej.
Mhm.
Do naszego e, Jarla. Tam mam iść chyba, tak? Tak.
Wasze domy, wasze interesy, wasze dzieci!
What the hell, o czym ty gadasz, ziomuś? No ale ja chcę walczyć. Troszeczkę żeśmy dzisiaj z gigantem powalczyli. Z jednym. Siema, laska.
Dużo. Gdy już zarobię nieco pieniędzy na handlu z khajiickimi karawanami, odkupię od Huldy gospodę pod chorągwianą klaczą. Żegnaj.
Dobra. Idziemy do Białej Grani, wchodzimy. Otwórz, co mam otworzyć? Otwórz Smoczą Przystań. Aha, bo w Białej Grani już jesteśmy, teraz Smoczą Przystań otwieramy. Bardzo się z tego cieszę. Idziemy do Jarla Ulfrika. Idziemy? Nie idziemy? What the hell? Co się stało? Nic się nie stało. Ciśniemy. Dobra, podbijamy do tego.
Nie masz ani jednego szlachetnego męża w tych komnatach, poza Jarlem.
W takim razie co mam zrobić? Nic nie znaczy.
Nie zapominaj.
To nie jest czas na nieprzemyślane działanie.
Może służę panom, ale nie myśl, że traktuję swoje obowiązki.
Co ma oznaczać to wtargnięcie? Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Zaraz, chciałem pogadać z tą laską, a kto mnie tutaj...
W takim razie kto to jest?
Kto mnie tutaj tu nachodzi? Co to wtargnięto? A tu jakaś laska mnie nachodzi. O. Dobra.
Jestem Huskarlem, strażą przyboczną władcy. I moim obowiązkiem jest strzec Jarla i jego świtę przed wszelkimi niebezpieczeństwami. Mam na ciebie baczenie. Teraz ty się wytłumacz.
Dobra. Powiedziano mi, bym przekazał wiadomość bezpośrednio Jarlowi.
Cokolwiek chcesz powiedzieć Jarlowi, możesz przekazać to mnie.
Okej.
Wszystko w porządku, Irileth.
Zaczynam myśleć, że...
Chcę usłyszeć, co ma do powiedzenia.
Okay. I kto tu ma siłę perswazji, co? Nic nawet nie powiedziałem. A Jarl mnie przyjmie. Siema, ziom.
To to ma znaczyć, że rzeczna puszcza jest w niebezpieczeństwie.
Widzę, że jesteś wyluzowany nieźle. No, Helgen został zniszczony przez smoka, no, no co, no.
Gerdur, jeśli się nie mylę, jest właścicielką tartaku. Filar społeczności. Nie daje się ponieść fantazji. Czy Helgen na pewno zostało zniszczone przez smoka? To nie był atak gromowładnych?
Po powiedzieć prawdę czy skłamać? Hmm. Okej, skłamiemy.
Alismira Irileth miała rację! Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
No.
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy.
Przepraszam was bardzo, ale co, coś się dzieje? Nie wiem co.
Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Jarl Falkreath uzna to za prowokację. Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi.
Też bym tak nie stał, ziomek.
Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Tylko uważaj na tą puszczę, maleńka. Hi, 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 hi.
Tak byłoby najlepiej. Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy.
No.
To była wielka przysługa dla Białej Grani. Nie zapomnę o tym. Proszę, weź to w dowód mojego szacunku. Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze.
Czarny głaz. Z Farengarem.
To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja.
Jakich talentach?
Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Okej. Dobra, czyli tak, jednego questika żeśmy u czarnych. Yy, cisza przed burzą jest ukończona i zerwane kajdany tak samo. Został nam czarny głaz. Porozmawiaj z Farengarem. Yy, dobra, moi drodzy, zostawimy sobie tego questika na następny filmik, na następny ten. Ja teraz wam bardzo dziękuję. Nic nie czuję. Bardzo wam dziękuję. I co? Z tej strony był Nowaku. Czekajcie na kolejne filmiki, na kolejne części The Elder Scrolls pięć Skyrim. Będziemy kontynuować naszą przygodę, także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!